Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, recenzja Don Issue 4, czyli czwartego sygnowanego imieniem Donovana Mitchella buta, który już nie gra w Utah Jazz, teraz gra w Cleveland Cavaliers i gra chyba sezon życia. I naprawdę Cleveland też gra ładnie. Ale zanim omówimy te buty, pamiętajcie subskrybować ten kanał, bo idziemy po 5000 subów. Pamiętajcie polubić ten film, bo uważam, że jest to film warty lajka. Buty Don Issue. Ja z Don Issue miałem ten problem, że jedynki były porządne. O, były ok, o tak to nazwę. Chociaż wtedy w tamtym okresie to buty były średnie w ogóle, więc no było ok. Dwójki dla osoby z wysokim podbiciem, takiej jak ja, były ciężkie do przeżycia, więc tu miałem mieszane uczucia. Trójki uważam za jedne z fajniejszych opcji na outdoor. I tu mamy czwórki. I powiem, że czwórki... Ja mam z czwórkami kilka problemów, o których powiem. Powiem to otwarcie. I tak, podeszwa zewnętrzna strasznie łapie kurz, strasznie. Jak gracie na zakurzonej hali, jeździcie jak na łyżwach. Strasznie. Trakcja jest najgorsza w serii Don Issue. Zdecydowanie najgorsza trakcja w całej serii. Jeśli chodzi o amortyzację, no to jak wiadomo, mamy tutaj oczywiście wplecionego Light Strike'a. No tego Light Strike'a jest całkiem sporo. Amortyzuje, gdybym miał go porównać do innych Don Issue, chyba najlepiej ze wszystkich Don Issue amortyzuje. Ale na przykład mam porównanie z tymi nowymi Dame'ami, tymi Expectly 2.0. Ja wolałbym tam, mimo że tam jest bounce. Jakoś lepiej mi to tłumi. Tutaj, no nie wiem, sztywno mi tutaj. Sztywno mi na tym Light Strike'u. Ja zresztą wiecie, ja zawsze boosta wolę i tyle, co mam powiedzieć. Tutaj ta amortyzacja jest średnia. Jeśli chodzi o cholewkę, w środku buta jest giga wygodnie. Jeśli chodzi o wygodę buta, kompletnie nie mogę się doczepić. Tutaj jest naprawdę miękko. W środku buta, tutaj wszystko, powiem Wam, że jest tak mięciutko, tak przyjemnie, tak fajnie, że tylko brać i zakładać, no i nie mam nic do dodania, więc tutaj mega, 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 mega duży plusik dla tych butów.
Jedyny minusik to ten język. Tutaj, to. To w tym języku potrafiło podrapać, obetrzeć i sprawić, że gra się od razu mniej chętnie w tych butach. Więc radziłbym wysokie skiety. Jeśli ktoś jest fanem niskich, a wysokie skiety, jak wiemy, tylko skiety buty nie grają, zapraszam w DM-ach. I tutaj ktoś, kto gra w niskich skietach, będzie bardzo płakał. Jeśli chodzi o cholewkę, to oddycha ona ok, ale uważam, że na outdoorze będzie dusić. Będzie się tam ta stopa kisić i uważam, że będzie Wam się gotować. Stabilizacja stopy jest ok. Ponownie mam troszeczkę problem z poprzednich Don Issue, z dwójek, nie z trójek, że troszeczkę jest za ciasno na śródstopiu. No, miałem ten problem, miałem wysokie podbicie, ale to jeszcze nie jest największy problem. Będzie potem najmniej wygodny dla osób z wysokim podbiciem but tego roku. Oj, tam będzie ciężko. Ale tutaj powiem Wam, że no, mogło być lepiej, mogło być lepiej. I szczerze powiem, jak przyszły te buty, ja miałem o nich taką opinię, że wow, będzie fajny, taki porządny but, który gdzieś tam tanio kupicie na promce. Tak, to były Don Issue trójki, Dejmy ósemki, bardzo fajne buty, które naprawdę można było tanio kupić, nadawały się i na outdoor, i na hale, więc bardzo fajne piki to były. Czwórki, uważam, że jest wiele lepszych butów w tej cenie. Jeśli Wam bardzo się podoba design, albo jesteście gigafanami Donovana Mitchella, chociaż nie wiem, czy tacy gigafani Donovana Mitchella istnieją w ogóle, ale może gdzieś są na świecie, ja nie wiem, wszystkich ludzi na świecie nie znam, no to wtedy bym kupił, ale szczerze, jakbym miał je kupić, to wolałbym kupić już trójki jakieś na promce i tyle. Serio, wolałbym kupić Don Issue 3 niż te. To jest oczywiście moja subiektywna ocena. Wy możecie się ze mną zgodzić bądź nie zgodzić. Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. No i co, moi drodzy? Do zobaczenia w następnym odcinku, który jest już jutro. Nara!